Dzień dobry, dzień dobry, witaj ponownie na moim kanale Marta od Wnętrz. Dzisiaj pokażę Ci, jak odmienić wystrój wnętrza bez konieczności wymiany wszystkich mebli. Czasami wydaje nam się, że jedynym sposobem na zmianę jest generalny remont albo zakup nowego wyposażenia. Ale prawda jest taka, że nawet z tym, co już masz, możesz stworzyć zupełnie nową aranżację, która będzie wyglądała świeżo, elegancko i zachwycająco. Jeśli szukasz inspiracji, jak niewielkim kosztem i wysiłkiem odmienić swój dom, koniecznie zostań ze mną do końca. Jednym z najprostszych, a zarazem najbardziej efektownych sposobów na odświeżenie aranżacji jest zmiana układu mebli. Może i brzmi banalnie, ale w praktyce przynosi zaskakujące rezultaty. Bardzo często przyzwyczajamy się do układu, który towarzyszy nam od samego początku. Sofa pod ścianą, stół w kącie, fotel wciśnięty gdzieś obok. Taki układ może wydawać się wygodny, ale z czasem wnętrze zaczyna wyglądać płasko i przewidywalnie. Co więcej, układ mebli, który kiedyś wydawał nam się funkcjonalny, może przestać pasować do naszych obecnych potrzeb, na przykład kiedy zmienia nam się styl życia, liczba domowników czy sposób korzystania z domu. Spróbuj wyobrazić sobie, że tworzysz aranżację od zera. Sofa nie musi stać pod ścianą. Może lepiej ustawić ją na środku pokoju, dzieląc przestrzeń na strefy. Taki zabieg nie tylko doda wnętrzu nowoczesności, ale też pozwoli na bardziej harmonijną organizację domu. Eksperymentuj również z ustawieniem stołu. Przenieś go bliżej okna, aby korzystać z naturalnego światła. Jeśli masz fotel, który dotychczas stał w kącie, wyeksponuj go, ustaw obok małego stolika kawowego i lampy, tworząc przytulny kącik do czytania. Pamiętaj też, że zmiana układu mebli to doskonała okazja, aby spojrzeć na aranżację bardziej funkcjonalnie. Może da się stworzyć korzystniejsze ustawienie, dodać miejsce do przechowywania albo po prostu sprawić, że wnętrze będzie bardziej przytulne. Wprowadzenie tych drobnych zmian często sprawia, że cały dom zaczyna wyglądać zupełnie inaczej, a ty czujesz się w nim, jakbyś mieszkał w zupełnie nowym miejscu. Zanim przejdę do kolejnych sposobów, chcę Cię zaprosić na mój instagramowy profil o tej samej nazwie, do którego link zamieszczam bezpośrednio pod tym filmem. Znajdziesz na nim porady i inspiracje do wnętrz oraz polecenia konkretnych produktów, dzięki którym poprawisz wystrój swojego domu. Kolejnym sposobem, aby odmienić dom wykorzystując meble, które już mamy, jest ich wpasowanie kolorystyczne. Często zdarza się, że w naszym wnętrzu pojawia się mebel w odważnym lub nietypowym kolorze, który na początku wydawał się świetnym wyborem, ale z czasem zaczyna nam przeszkadzać czy nawet frustrować. Miedziana sofa, zielony fotel czy granatowe krzesła mogą zdominować aranżację, zwłaszcza jeśli są jedynym elementem w tym kolorze.
Na pierwszy rzut oka najprostszym rozwiązaniem może wydawać się wymiana tego mebla albo po prostu próba zignorowania. Ale prawda jest taka, że zignorowanie wyróżniającego się koloru często przynosi odwrotny efekt. Jeśli dany mebel pozostaje jedynym akcentem w tym odcieniu w całym domu, jeszcze bardziej przyciągnie uwagę i wybije się na pierwszy plan, a przecież nie zależy nam na tym, by dominował w naszym wnętrzu. Zamiast tego możesz w prosty sposób zharmonizować taki kolor z całym wystrojem wnętrza, wprowadzając dodatki i akcenty w podobnych odcieniach. Jeśli na przykład masz zieloną sofę, spróbuj dobrać poduszki, zasłony lub wazon w różnych odcieniach zieleni. Dzięki temu stworzysz spójny kolorystycznie zestaw, który wizualnie wtopi sofę w aranżację, zamiast ją uwydatniać. Podobnie działa to z każdym innym kolorem. Wprowadź granatowe ramki na zdjęcia, świeczki lub dywan z delikatnym akcentem granatu. Dodaj do aranżacji czerwoną poduszkę, plakat z czerwonym detalem lub wazon w tym odcieniu. Możesz mieć wrażenie, że wprowadzenie większej ilości dekoracji w tym samym kolorze sprawi, że stanie się on jeszcze bardziej dominujący, ale jest zupełnie odwrotnie. Poprzez stworzenie wrażenia gradientu różnych odcieni, ten kolor zaczyna rozmywać się w całej aranżacji, nadając jej głębię i harmonię. Pamiętaj również, że takie podejście pozwala nie tylko zniwelować problematyczny kolor, ale też nadać wnętrzu wyjątkowy charakter. Dobrze dobrane dodatki wprowadzą dynamikę i ciekawy efekt warstw, co jest jednym z kluczowych elementów eleganckiego wystroju. Kolejny sposób na odświeżenie wnętrza, nie pozbywając się obecnych mebli, to dodanie tekstyliów. Tekstylia to jeden z tych elementów wystroju, które mają ogromny wpływ na odbiór wnętrza, a jednocześnie są jedną z najłatwiejszych i najbardziej budżetowych rzeczy do zmiany. Zasłony, poduszki, narzuty czy dywany, wszystkie te elementy mogą odświeżyć wnętrze i nadać mu zupełnie nowy charakter bez konieczności dużych wydatków czy remontu. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo tekstylia mogą zmienić meble i na nowo zdefiniować wystrój wnętrza. Wybierając nowe tkaniny, kolory czy wzory, możemy wpłynąć na to, czy przestrzeń będzie wydawała się bardziej przytulna, elegancka, nowoczesna czy klasyczna. Zmień zasłony na takie z lekkiego lnu, a całe wnętrze nabierze delikatności i lekkości. Dodaj na sofę poduszki z delikatnym połyskiem, a cała aranżacja zyska elegancję i szyk. Nawet najprostsze łóżko może wyglądać naprawdę wyjątkowo, jeśli dobierzesz do niego piękną narzutę. Jednym z kluczowych aspektów wymiany tekstyliów jest odpowiednia kolorystyka. Jeśli Twoje wnętrze jest utrzymane w neutralnych tonacjach, to świetna baza do eksperymentowania. Możesz wprowadzić akcenty kontrastowe w postaci poduszek czy zasłon, które ożywią przestrzeń i dodadzą jej charakteru. Natomiast jeśli już teraz we wnętrzu dominują mocne kolory, wybierz tekstylia w bardziej stonowanych odcieniach, aby stworzyć równowagę.
Nie zapominaj też o dywanach. Wymiana dywanu to jedna z najskuteczniejszych metod na całkowitą metamorfozę wnętrza. Duży, miękki dywan może sprawić, że cała aranżacja będzie bardziej przytulna, a geometryczne wzory dodadzą jej nowoczesności. Jeśli zależy Ci na wrażeniu przestronności, wybierz dywan w jasnych, jednolitych kolorach, które optycznie powiększą pomieszczenie. Nie musisz wymieniać wszystkich tekstyliów jednocześnie. Czasem wystarczy zmiana kilku elementów, np. poduszek na sofie lub narzuty na łóżku, aby wystrój wnętrza zyskał świeży wygląd. Co ważne, tekstylia możesz również zmieniać sezonowo, dopasowując je do pory roku. Wiosną i latem postaw na lekkie, przewiewne materiały w jasnych kolorach, a jesienią i zimą wybierz ciepłe, mięsiste tkaniny takie jak wełna czy aksamit. Dzięki wymianie tekstyliów możesz łatwo i szybko dostosować wystrój wnętrza do swoich aktualnych potrzeb czy nastroju. To mała zmiana, która może mieć naprawdę duży wpływ na całą aranżację. Jeśli szukasz naprawdę szybkiego sposobu na odświeżenie swojego wnętrza, dodanie nowych akcesoriów to idealna metoda. Dekoracje takie jak wazony, ramki na zdjęcia, świece czy figury dekoracyjne mogą całkowicie zmienić odbiór aranżacji, dodając jej świeżości i osobistego charakteru. Dodatki i dekoracje to trochę jak biżuteria do prostego stroju. Potrafią uczynić nawet najzwyklejszy mebel ozdobą całego wnętrza. Zamiast przypadkowego kupowania rzeczy warto kierować się jedną przewodnią myślą, np. kolorem, stylem czy materiałem. Pamiętaj, że mniej znaczy więcej. Kilka dobrze dobranych dodatków rozmieszczonych w strategicznych miejscach może wyglądać o wiele lepiej niż duża ilość przypadkowych przedmiotów. Na przykład stolik kawowy może wyglądać zupełnie inaczej, gdy postawimy na nim piękną tacę wykonaną z marmuru lub metalu. Na takiej tacy można ułożyć dekoracyjny wazon, kilka świec w różnych rozmiarach lub drobne figurki, które razem stworzą harmonijną kompozycję. Taki prosty zabieg nadaje przestrzeni elegancji i przyciąga wzrok do centralnego punktu salonu. Dobrym pomysłem jest także rotacja akcesoriów. Nie musisz mieć wszystkiego wystawionego jednocześnie. Część dodatków możesz schować i co jakiś czas wymieniać je na inne, dzięki czemu Twoje wnętrze zawsze będzie wyglądało świeżo i interesująco. Pamiętaj też, że dekoracje to doskonały sposób na wyrażenie siebie. Ramki z rodzinnymi zdjęciami, pamiątki z podróży czy unikalne przedmioty handmade dodają wnętrzu osobistego charakteru, dzięki czemu staje się ono naprawdę Twoje. Dodanie nowych akcesoriów do aranżacji nie wymaga dużego budżetu ani czasu, a efekty mogą być zaskakujące. Dzięki nim Twoje obecne meble nabiorą zupełnie nowego życia i staną się prawdziwą ozdobą Twojego domu. Ostatnia na dzisiaj propozycja na odświeżenie wnętrza, bazując na tym, co już mamy, to mieszanie i łączenie. Jeśli masz wrażenie, że Twoje obecne meble już się opatrzyły i nie da się z nich nic więcej wycisnąć, spróbuj spojrzeć na nie z innej perspektywy. Zamiast wymieniać wszystko naraz, skup się na pojedynczych elementach i wprowadź do wnętrza kontrastujące akcenty.
Na przykład jeśli Twój zestaw wypoczynkowy wygląda zbyt jednorodnie, spróbuj zamienić jeden fotel na model w zupełnie innym stylu. Może to być jakaś designerska perełka lub coś bardziej nowoczesnego. Z kompletu w jadalni może okazać się, że stół nabierze zupełnie nowego charakteru, ale w zestawieniu z innymi krzesłami. Podobnie stolik kawowy, dodając drugi kontrastowy w formie czy fakturze, może stworzyć efektowne zestawienie, które będzie przyciągać wzrok w całej aranżacji. Jeśli obawiasz się, że takie połączenia mogą wprowadzić chaos do wnętrza, pamiętaj o zachowaniu wspólnego wątku, który zespoli całość. Może to być jednolita kolorystyka, na przykład neutralne beże lub szarości, które złagodzą kontrasty. Możesz też skupić się na jednym materiale, takim jak drewno czy metal, który powtarza się w każdym elemencie. Dzięki temu mieszanie stylów będzie wyglądało przemyślanie, a nie przypadkowo. Mieszanie i łączenie stylów to nie tylko sposób na odświeżenie wnętrza, ale także na nadanie mu bardziej osobistego charakteru. I to już wszystkie moje propozycje na to, jak odmienić wystrój wnętrza, wykorzystując obecne meble. Mam nadzieję, że dzięki tym wskazówkom spojrzysz na swój dom z nowej perspektywy i odkryjesz, jak wiele możliwości kryje się w tym, co już masz. Pamiętaj, że nie zawsze trzeba zaczynać od zera. Czasem wystarczy kilka drobnych zmian, aby stworzyć aranżację, która będzie wyglądała świeżo i stylowo. Jeśli podobały Ci się te pomysły, koniecznie daj mi znać w komentarzu, który sposób najbardziej przypadł Ci do gustu i jakie triki zastosujesz we własnym domu. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.